Cześć, tu Carla. Zapraszam Cię na krótką, delikatną praktykę jogi, która pozwoli Ci rozluźnić się po długim dniu i poczuć więcej balansu w ciele i w głowie. Rozłóż matę i zaczynamy. Zaczniemy sobie w siadzie skrzyżnym otwartym, układając stopy pod kolanami, wysuwając je delikatnie do przodu i na boki, wyciągając pośladki na zewnątrz, odkładając dłonie na kolanach i przymykając na chwilę oczy. Zatrzymaj się tutaj na chwilę, zakotwiczając miejsce, w którym jesteś. Biorąc głęboki wdech nosem i wydech usta, oczyść się, rozluźnij. I od teraz postaraj się oddychać tylko przez nos. Postaraj się wydłużyć swo-, swoją fazę wdechu i wydechu, obserwując, czy któraś z faz jest dłuższa lub krótsza. I powoli przejdź ze mną do ćwiczenia pranayamy, czyli kontroli oddechu. Weźmiemy wdech na cztery, pauzę na cztery i wydech na cztery. Weź raz jeszcze głęboki wdech nosem i wydech usta. Wdech nos, cztery, trzy, dwa, jeden. Pauza, trzymaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech. Cztery, trzy, dwa, jeden. Pauza. Cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech. Cztery, trzy, dwa, jeden. Pauza. Cztery, trzy, dwa i jeden. Wydech. Cztery, trzy, dwa i jeden. Wróć do naturalnego oddechu i powoli zacznij delikatnie kołysać się na boki, poszukując odpowiedzi na pytanie, jak się dzisiaj czujesz, jakie komunikaty wysyła Ci ciało.
Poszukaj rozluźnienia i lekkości. I powoli z wdechem cały czas, kołysząc się delikatnie na boki, zacznij rosnąć. Wydłuż się i otwórz oczy. Na wydechu skieruj głowę do serca, do dołu, ściągnij wzrok na pępek. Wdech, skieruj głowę do góry i do tyłu. I wydech, dół. Wdech, góra. I wydech, dół. Wdech, centrum. I teraz wdech, unosisz prawą rękę wysoko do góry, uginasz ją w łokciu i odkładasz dłoń na lewym uchu. Ściągasz głowę do prawego barku, delikatnie patrzysz po przekątnej na lewo. Poczuj delikatne, miłe rozciąganie w boku ciała, w szyi. I z kolejnym wdechem wróć. Dłoń prawa wraca na kolano. Wdech, lewa ręka wysoko do góry, ugięta w łokciu i ściągasz prawe ucho na lewą stronę. Spójrz po przekątnej do góry. Rozluźnij się. Nie napieraj również tutaj mocno na bok. Niech to będzie przyjemna praca. I wdech, wracasz do centrum. Unieś ręce do góry, na wydechu ugnij je w kaktusie. Na wydechu skieruj łokcie do siebie, dłonie do siebie, zamykając klatkę piersiową i wdech, unieś ręce wysoko. Na wydechu przełóż dłonie do przodu i przeroluj się przez kolana do czterech punktów podparcia. Zbuduj pozycję, rozłóż szeroko palce dłoni, spójrz na matę, aktywny brzuch, kolana rozłóż na szerokość maty i z wdechem unieś wysoko prawą rękę do góry. I skręć się teraz tylko w górnych plecach, twoje biodra niech stoją w miejscu. Na wydechu kierujesz dłoń pod lewym barkiem. Wdech do góry i wydech dół. Wdech góra i wydech, dłoń wraca na matę. Zmiana strony, wdech, lewą rękę wysoko unosisz do góry. Spójrz za dłonią, wydłuż lewy bark i na wydechu pod prawą pachę. Wdech góra I wydech dół. Wdech góra. I wydech dół. Wdech góra. I wydech dół. Odkładasz dłoń na matę i zacznij zapraszać tutaj takie okrągłe ruchy. Poruszaj się, jak intuicyjnie podpowiada Ci ciało, by się rozluźnić. Możesz wykonywać ten ruch co ja, bujając się na boki, wychodząc poza linię bioder i nadgarstków. I zostań tutaj, ściągając pośladki do pięt, rozkładając szerzej kolana i zsuwając na wydechu dłonie do przodu. Wydłuż się tutaj i osadź łokcie ciężko na matę. Zostań w relaksacyjnej, rozluźnionej balasanie pozycji dziecka na trzy głębokie wdechy i wydechy. Z kolejnym wdechem spójrz między dłonie, unieś biodra przez taką falę do przodu i odłóż ciało na brzuchu na macie. Odłóż teraz dłonie poza linią maty w linii klatki piersiowej. Niech Twoje łokcie będą ugięte w kącie prostym, uniesione do góry. Wzrok delikatnie do przodu, stopy połączone lub osobno, jak czujesz się komfortowo. Wdech unosisz się do półwyprostu, kierujesz wzrok do przodu i wydech, schodzisz nisko. Wdech góra i wydech dół. Odłóż teraz lewą dłoń przyklejoną blisko klatki piersiowej, a do boku wyprostuj prawą dłoń. Uginasz teraz lewą nogę w kolanie i odpychając się lewą dłonią przechodzisz na prawy bok ciała, do takiego rozciągania prawego barku. Odkładasz stopę za sobą, ale jeśli ona gdzieś wisi tutaj wysoko, co jest naturalne, odłóż ją sobie gdzieś na lewej stopie, gdzie, gdzie czujesz na lewej nodze.
I zostań tutaj. Postaraj się współpracować z siłą grawitacji. Jeszcze jeden głęboki wdech. I wydech. Wdech, wracasz do centrum, powoli odkręcasz się, prostujesz lewą nogę. Wracasz prawą dłonią i zmieniasz stronę. Lewa ręka do wyprostu, przyklejona w jednej linii z barkiem. Ugięta prawa noga i odpychasz się prawą ręką do przejścia na lewo. Lewe ucho leży. Zostań tutaj. Rozluźnij się. I powoli z wdechem wracasz do centrum. Uginasz lewą dłoń, odkładasz prawą na lewą i czoło do dłoni. Rozluźnij całe ciało, szczególnie dolne plecy i pokołysz nimi biodrami na boki, rozmasowując to miejsce, rozluźniając wszelkie napięcie, jeśli się skumulowały w tym miejscu. I zatrzymaj się powoli. Z wdechem skieruj wzrok do przodu, ręce ugięte blisko klatki piersiowej. Odepchnij się od maty, skieruj biodra do tyłu i podwij palce stóp. Z wdechem przejdź do psa z głową w dole. Ustaw pozycję tak, jak lubisz, ugnij nogi w kolanach, wydłuż się tutaj i następnie poszukaj ściągnięcia pięt w kierunku maty, co też nie jest istotne, by one zeszły do dołu. Każdy z nas ma inne zakresy. W domyśle kierujemy je do dołu i zaczynamy spacerować z prawej na lewą nogę. I jeszcze przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Zostań tutaj, z wdechem spójrz między dłonie i przełóż prawą stopę na początek maty. Obróć teraz lewą stopę do kąta dziewięćdziesiąt stopni do boku i prawą stopę tak samo. Otwórz się do góry, tak by być w takim szerokim rozkroku na długość mniej więcej Twojej nogi.
Zobacz, czy masz podwiniętą kość ogonową, aktywny brzuch. Palce stóp skierowane do środka, a pięty na zewnątrz. Odłóż dłonie na biodrach, zroluj barki i łokcie skieruj do tyłu. Z wdechem unieś ręce wysoko do góry i na wydechu zacznij schodzić do półskłonu z aktywnym brzuchem. Twoja głowa tworzy jedną linię z tułowiem. I kiedy już się tu znajdziesz, odkładasz dłonie na wysokich palcach, tam gdzie sięgasz, pod barkami. Wdech, wydłużasz się w takim półskłonie i na wydechu schodzisz troszkę niżej, odkładasz prawą dłoń na kostce, mniej więcej na dole łydki lewej i z wdechem przechodzisz lewą ręką do góry, do skrętu, kierujesz wzrok na sufit. Zostań tu na trzy głębokie wdechy i wydechy. Jeszcze jeden głęboki wdech. I wydech. Wracasz przez centrum na drugą stronę. Lewa dłoń na prawą łydkę. Wdech, prawa ręka wysoko do góry. Spójrz za dłonią. Skręć się. Trzy głębokie wdechy i wydechy. Jeszcze jeden głęboki wdech. I wydech. Wracasz na matę. Pod linię barków wydłużasz się na wysokich palcach i na wydechu schodzisz troszkę niżej. Może uda Ci się odłożyć całe dłonie. Głowa niech będzie tu ciężka. Wdech, wydłużasz się tutaj na wysokich palcach. Odkładasz teraz dłonie na biodra, łokcie, barki do tyłu i z wdechem rolujesz się krąg po kręgu do góry. Skieruj teraz pięty do środka, palce stóp na zewnątrz. Z wdechem unieś ręce wysoko. Na wydechu zacznij uginać kolana do boku i ręce do kaktusa, przechodząc do pozycji bogini. Otwórz klatkę piersiową, skieruj wzrok do przodu lub delikatnie w górę. Wdech, unosisz się tutaj, spójrz między dłonie i wydech raz jeszcze bogini.
Wdech góra. I skieruj teraz stopy w kierunku krótkiej krawędzi maty na początek i odłóż dłonie na matę. Wycofaj się do psa z głową w dole. Zostań tu na jeden głęboki wdech nosem i wydech usta. Wdech, spójrz między dłonie i przełóż teraz lewą stopę na początek maty. Osadź się tutaj. Przełóż teraz prawą stopę, kąt dziewięćdziesiąt stopni i dołóż lewą. Z wdechem otwórz się do takiego szerokiego skłonu, a raczej wyprostu, szerokiego wyprostu. Odłóż prawą dłoń na podbrzusze i lewą rękę ciągniesz w stronę prawej stopy. Wydłużasz bok, patrzysz pod lewą pachą. Jeden głęboki wdech i wydech. Wdech, wracasz, odkładasz teraz lewą dłoń na podbrzusze i odkładasz prawą dłoń do lewego boku, wydłużasz się tutaj. Jeden głęboki wdech i wydech. Wdech, wracasz powoli i unosisz ręce z wdechem do góry. Skieruj teraz pięty do początku maty. Na wydechu odłóż dłonie do dołu. Dołóż prawą stopę na początek. Z wdechem przejdź do półskłonu, wydłuż się tutaj. Powoli zacznij uginać nogi w kolanach i przejdź do siadu na macie. Wykonamy teraz skłon, który pięknie działa na naszą głowę, pięknie działa na układ nerwowy, dlatego kocham wykonywać go na końcu przeróżnych praktyk, które, e, które robię. Wyciągnijcie proszę tutaj pośladki na zewnątrz. Nogi są wydłużone, proste, stopy aktywne i palce zadarte do góry. Uginamy teraz nogi w kolanach i zbliżamy brzuch, tak by swobodnie go odłożyć na udach. Odkładamy dłonie na zewnętrznych krawędziach stóp lub łapiemy haczykami za duże paluchy. Z wdechem wydłużamy się, kierujemy łokcie do boku. Z wydechem schodzimy nisko, odkładając głowę na kolanach. Jeżeli czujemy tutaj luz, możemy przełożyć pięty o kilka centymetrów lub milimetrów do przodu i usadowić się w tej pozycji, zostając.
Zobacz, jak się tutaj czujesz. Z każdym wdechem i wydechem możesz pogłębiać swój skłon, przesuwając piętę odrobinę do przodu lub zostań w miejscu, w którym jesteś. To ma być skłon, o który dzisiaj prosisz, którego dzisiaj potrzebujesz. Może on być aktywny, ale może być też w pełni odprężający, relaksacyjny dla Ciebie. Także zostań tam, gdzie potrzebujesz. Zostań tutaj jeszcze na trzy głębokie wdechy i wydechy. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Wdech, zaczynasz rolować się krąg po kręgu. Na samym końcu głowa. Uginasz nogi w kolanach. Odkładasz dłonie na kolana, z wdechem przyciągasz klatkę piersiową, otwierasz się, barki kierujesz do tyłu, wzrok ku górze. Wydech, odchylając się, chowasz między ramiona. I wdech, przód. Na wydechu raz jeszcze odchylasz się do tyłu i przez kołyskę przechodzisz do leżenia na plecach. Kolana są nadal blisko Twojego ciała i zaczynasz rozmasowywać dolne plecy, krążąc nimi. Jeszcze przez chwilkę. Powoli zatrzymując się w centrum, przyciągając kolana. Wyprostuj tylko lewą nogę na macie, przyciągnij prawe kolano i odłóż je do skrętu na lewą stronę. Otwierasz prawą rękę do boku i wysyłasz lewą stopę, prawą stopę troszkę dalej, by poszukać kąta prostego. Ściągasz prawy bark do dołu, a skrętu poszukujesz tylko w dolnych plecach. Rozluźnij się. Niech grawitacja ściąga Cię. Niech to będzie przyjemny skręt.
Wdech, unosisz się do centrum i na wydechu prostujesz nogę i przyciągasz teraz lewe kolano blisko ciała. Zmieniasz stronę, przykręcasz lewe kolano na prawo, otwierasz lewą dłoń do boku, ściągnij lewy bark. Możesz spojrzeć za dłonią. Rozluźnij się tutaj. I z wdechem powoli wróć do centrum. Kolano i następnie wyprostuj nogę na macie. Przełóż ręce za głowę, stopy połącz, ściągnij palce stóp i wyciągnij się. I następnie przejdź już do pozycji relaksu. Możesz jeszcze wykonać pozycję, którą lubisz, przed szavasaną, pozycję dziecka, kołysanie kolan, co tylko potrzebujesz. A jeśli już jesteś gotowy, gotowa, rozłóż się do pozycji relaksu. Rozłóż stopy szerzej niż biodra. Ręce niech wyjdą troszkę poza matę. Niech będzie ściągnięta do mostka, a szyja zrelaksowana. Zatrzymaj się tutaj. Uspokój swój oddech raz jeszcze. I pozwól sobie na piękne zakończenie dnia. A ja już teraz dziękuję Ci za wspólną praktykę. Namaste.